Forever.
Witam. To jest drugi odcinek Prototype. I od teraz już gram płynnie, bez przerywania. I, i już tak nie będzie, że się będę witał i żegnał. Po prostu sobie przechodzę grę. Teraz mam fajny dysk. Całkiem sporo miejsca. A od wczoraj zapomniałem sterowania znowu. Się postaram jakoś tam nadrobić.
No, no, no.
Dobra. Zgubiłem już się. Nie wiem, gdzie mam biec. Szybko zapierdalam, nie? Zajebiście szybko. Prawie tak jak na setkę. Myślałem, że wyżej mogę skakać. Przynajmniej wtedy mogłem wyżej skakać. Teraz takie są te skoki takie słabe. No chyba, chyba nie tędy droga. No. To nie jest Assassin's Creed jednak. Nie, nie. Ale gra fajnie wygląda graficznie, podoba mi się. I dźwiękowo też nie jest najgorzej. Gówno. Heh, dobry translator jest teraz.
What are you gonna throw at me next, huh? What do you want from me?
Mm. Targeting. Lock on. Aha. Okej, okej. Według tego, co tutaj rozumiem, a nic z tego nie rozumiem, bo jestem mega low, dochodzę do wniosku, że dzięki temu targetowaniu, celowaniu, będę mógł sobie wybrać ten właśnie mój cel, w który zaraz pierdolnę samochodem na przykład. No i co? O! Dobra, już zrobiłem to, no i co dalej? Czemu się nie mogę jeszcze ruszać? Bo co? Co kurwa, co wam się nie podoba we mnie? A, dobra, coś się dzieje. Okej.
I can't believe what I just did.
No, to taki tutorial jest trochę. Sprint up the walls, sprint over obstacle. Mogę biegać po ścianach? No jak? Wszystko mogę. To on jest jeszcze lepszy niż ten Ezio z tego Assassin's Creed'a w takim razie, bo on tak nie umiał sobie wbiegać po pionowej ścianie. To mi się podoba. Nawet lepszy będzie niż Peter Parker, bo on by się zabiegł pierdolnął z takiego piętra, a on się nie zabije pewnie. <laughs>
Widen the search parameters. Over.
Chyba że się zabije. Boję się trochę. O, już kurwa. Nie. Nie ma szans, żebym się zabił. O, teraz tak jakbym płynął sobie. Albo break, breakdance'a tańczył na bloku.
Now I gotta kill them too.
Taniec na głowie, jak ktoś nie wie. Dobra, teraz będę wyrywał takie tam różne tam te target i rzucam. Dobra. Podnoszę. A, a celujecie? Ale pedalski rzut, ja pierdolę, to nie ja byłem. Teraz rzucę. No. Dobrze było.
This can't be happening.
Objective complete. Objective complete. Sorki. Zapomniałem o swoim akcencie afroamerykańskim, kurwa. Consuming. Wpierdol jakąkolwiek kreaturę, żeby się doleczyć. Życie regeneruje się, jeśli unikasz obrażeń przez krótki czas. Czyli jak przez chwilę nie dostaję w pizdę, to mi się H P leczy. Aha, okej. Naciskam E, żeby go tam przytrzymać i prawy, żeby go wpierdolić. Dobra, podoba mi się. Okej. Wszystko w porządku.
Kiss your mother with that mouth. Roger, twenty-two fifteen Christopher Street, apartment fifteen A, got it. Saddle up, you got a C P. Move it!
Loading. Ja już chcę poważne misje, nie chcę już samouczka tam. Będę się sam uczył w trakcie.
My sister. He knew where she is. I know where she is.
Fabuła się pogłębia.
I need to find her.
Coś o siostrze. Musi ją znaleźć.
Dana.
Dana. Oj, Dana, Dana.
Dana. Hopefully she'll be able to tell me something. Anything.
Idę do jej mieszkania teraz. W prawym dolnym rogu się pokazało. Nie, żebym wiedział.
Niechcący. Sorki, naprawdę niechcący zrobiłem. Tak jakoś wyszło. O, czekajcie. Bureau Bank, Financial. Tanie kredyty. Po suficie sobie chodzę. A nie o to chodzi.
Soldiers.
Wszędzie żołnierze.
If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
Dobra, rozumiem, że mam wejść na dach. Okej, nikt mnie nie zauważył, no jasne, jasne. Już przeleciałem. Strasznie szybko biega on. Nie da się go ogarnąć. Sterowanie w tej grze jest może i dobre, ale czasem, czasem takie do przesady aż.
They know I'm coming. I have to think about this.
Za dużo się naraz dzieje i nie można ogarnąć, co się aktualnie robi. Right, coś tam, coś tam. Kurwa, nic nie rozumiem. Nie mogę się skupić. Za głupi jestem na to. Aha, jak jest otwarte, to mnie widzą. Tak jakby. A jak jest zamknięte, to jestem niewidzialny. Niewidoczny. Bardziej niż niewidzialny. Dobra, rozumiem wszystko. Czyli tak to nikt nie wie, kim ja jestem, bo nikt mnie jeszcze nie zna. Bo ja dopiero tam wyszedłem z tego laboratorium. I dopiero jak zaczyna mi odpierdalać szajba, to wtedy mnie wiedzą. Greyform. Switch dwójką. Eee. Okej. Coś tam z radarem i tak nigdy nie będę na ten radar patrzył. Co mi to robi?
Now I can get inside.
Aha. Hop. Tego nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra.
Now I can get inside.
Teraz powoli tam tutaj zejść jakoś. No, mniej więcej powoli. Okej. Dobra, powolutku. Nic, e, e, e. To nie ja byłem Ewą. Oj, kurwa! Naprawdę, to niechcący tak zrobiłem. I co teraz? Zginę? Za dużo ich.
Now I can get inside.
No już mnie nie widźcie. Wypierdalać, kurwy! Tam to zginę zaraz. Okej. Jestem jak Hulk prawie. Dobra, nikt mnie nie widzi już.
Tam się rozpędzę i wbiję. O, zajebiste to było, wiem, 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 wiem. Spokojnie, okej, jest dobrze. Jest dobrze. Powoli doszedłem. Enter. Zajebiście. Kocham cię. No to trochę trzeba będzie myśleć jednak.
Off me!
Dana!
Uuu.
I'm not gonna hurt you.
Wyrwałbym mu serce, ale oni nie mają serca.
I need your help.
Jesus.
Jezus.
I knew something fucked up was going on at Gentek. What the hell happened to you, Alex? I've been researching that whole fucked up organization for weeks. I was poking around to get you information.
Szukałem spolszczenia tej gry, ale podobno tam od jakiegoś tam czasu, chyba od roku czy coś jest w trakcie tworzenia.
Don't you remember? You wanted to find out what was going on at the highest levels at Gentek. Anything about the director of research. Are you okay?
Do you know what happened?
Ktoś tam, nie znam.
I, I haven't even seen you in five years, not until you show up at my door last month.
Is there somewhere we can go?
Yeah, I, um, I know a place.
Nie będę tłumaczył tych napisów, bo po pierwsze mi się nie chce. Po drugie za bardzo seplenię jak to robię. I nie tylko jak to robię.
So come in. It's, uh, it's a friend's place.
A po trzecie to ja sam nie wszystko rozumiem, więc to by było głupie z mojej strony się tam popisywać jakimś pseudoangielskim.
They're gone for a year. Patagonia or something.
Any idea what this all means?
No, but I'm gonna find out. I mean, this is a story of the century, so somebody's gotta know what the fuck is going on here. You know, they were waiting for me at my place, so they're most definitely at yours.
Mm.
Where do I live?
Nic nie pamięta koleś.
There.
You'll be here when I get back. It's best you stay put. They'll probably come in the city for both of us.
Yeah.
On chce się na nich zaczaić chyba.
I'll be here.
Taki hunter z niego. I'm gonna hunt. Ta gra mi przypomina bardzo te takie y, gry serii Marvela, jak tam na przykład y, Spider-Man był co, i takie tam różne. Mm. Nie rozumiem. To chyba koszta, jakie tam poniesie miasto za te moje zniszczenia, tak? Coś w tym stylu? No, nieważne.
They're gonna be waiting for me. They think they're in control,
A jak tam straż na ulicach ich nie ma?
but they have no idea what I'm capable of.
Dobra. Wszystko jest w porządku. Lecę sobie po środku ulicy. Jak Sonic X. Taki był jeżyk niebieski.
Wszystko w porządku, jest dobrze. Trochę też wygląda jak to najnowsze G T A. Znaczy nie najnowsze, no czwórka mi chodzi. A nie grałem jeszcze, nie wiem. Może kiedyś zagram i zrobię let's playa. Nie wiem, czy warto po prostu. No już, szybko, szybko. Teraz poskaczę jak jelonek taki. On wszędzie chyba może wejść. Nie ma takiego miejsca, gdzie on by nie wszedł teraz. Tak mi się wydaje. No a przyspiesz trochę. Nie, on nie ma takich skoków, jak wtedy miał. A i tak jest fajny i szybki. A jaki przystojny. Mm, mm, mm. Podoba mi się. I co dalej? Dobra, mniej więcej wiem, o co chodzi, nie? Ta jasne. O kurwa. <laughs> W Nowym Jorku to pewnie codzienność jest dla nich.
Home. My home.
Sweet Home Alabama. Du, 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 du.
Target is in the building.
Mogłem zmienić ten swój tam wygląd, jak wchodziłem. Ale nie zrobiłem tego. Dlaczego tego nie zrobiłem? Nie wiem. To jest jego mama na pewno. Kurwa, nie strasz mnie.
Target is hot. Light it up.
dwudziesta druga jest, ja się boję takich nagłych akcji. Oj. Oj. Tak jakby to miało zadziałać, jak on nieśmiertelny jest. Pewnie, czy coś takiego. A ja nadal nie rozumiem, o co chodzi z tymi mutantami, co ich tam widziałem.
He's the one.
Dobra, okej, rozumiem. A, ja jeszcze nie mam tych pazurów i tak dalej. Trochę dupa.
Command channel. Main target marked.
E, strike team. Ty, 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 fast moving, coś tam. Kill the enemy. Strike team, coś tam, coś tam. And you can cancel the strike, coś tam. Dobra, nic nie zrozumiałem, okej. Dobra, szybko.
Oh, shit.
Tu był gdzieś.
Here comes the cavalry.
Get those people
Strike team is inbound on your position. Escape the area before they arrive. Or assume and disguise before they arrive. Okej. Muszę albo spierdalać, albo się tam schować, przebrać i...
Już. Ja zaraz zginę, no kurwa, zaraz naprawdę zginę. Dobra, mogą mnie. Okej.
This is Hotel Niner. I think I lost him.
Idę sobie. Jak każdy sobie idzie. O, objective complete. Zajebiście. To teraz się pozwólcie, że rozpędzę troszeczkę. Pobiegam sobie. Tak, musiałem przez ten mur przebiec, nie mogłem go ominąć. Nie ja. Nie ja.
All Sigma units converge on Central Park for immediate extraction.
Spokojnie. Gdzie jest heli? Widzę cię, suko. Okej. Jakiś pasek mi się pokazał w prawym górnym rogu, wszyscy widzą. Nie wiem, o co w nim chodzi, nikt mi nie wytłumaczył. Mamo, dlaczego mi nie wytłumaczyłaś? Tyle czasu miałaś. osiemnaście lat minęło. Jak mogłaś? Ale trudne zadanie. O kurwa, się nabiegałem tylko.
Gotta get him out of there.
I co teraz? No. Dobra. Co dalej?
Got you now.
Konsum. Kurwa. Zabiłem go? Ja pierdolę! Kurwa mać, sorry. Sorry za tego faila. Na strzała padł. Jak może być taką ciotą i paść na strzała, no? Ja, kurwa. Nie wierzę, no. A miałem przejść grę bez faila żadnego.
Got you now.
Tak, ja bez faila. <laughs> Jasne. Dobra, mam go tam na E chyba złapać. I zjeść, dobrze. Teraz się udało. Aha! Ja, ja tam miałem tylko filmik przewinąć. Kurwa, myślałem, że muszę spację klikać, żeby nie zepsuć tego znowu. Dobra. Nie wiem, co zepsułem. A coś zepsułem. Coś powinno być jeszcze tam widać. Stand is. Move to, from note to note. Coś z pamięcią. Klik. Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, nie naciskam entera, niech ogląda filmik jakiś. A nie, to widziałem już, dobra. Okej. Preview note. Hunt the person down and consume them to unlock their memory and other notes. Dobra, okej. Tylda, żeby wejść. Dobra, okej, spoko. Nie ma problemu. Odpali się teraz, czy się nie odpali? Odpali.
I can see what he saw. I know what he knew. His memories are my memories.
Strzelają do mnie. Co jest dalej? Ja gram dalej, czy, czy co? Okej. Teraz spokojnie. Jakie ja mam zadanie? Tego nie rozumiem. Mission complete, dobra, zajebiście, podoba mi się to. Nic nie muszę więcej robić. Okej. Jakieś tam eventy się odblokowują. Jeszcze nie wiem, o co